Dzień dobry Państwu. Dziś w ramach wewnętrznego tutoriala Centrum Nauczania i Certyfikacji UMCS przedstawię Państwu, jak krok po kroku założyć własny kurs w ramach wirtualnego kampusu UMCS. Aby uprzyjemnić Państwu odbiór, w ramach stworzonych przeze mnie materiałów wideo instrukcjom będą towarzyszyć zdjęcia i nagrania przedstawiające poszczególne etapy działania. Gotowi? Zaczynajmy! Pierwszym krokiem jest wejście na stronę wirtualnego kampusu. Dostać się można na nią, wpisując następujący adres: www.kampus.umcs.pl. Po dostaniu się na stronę należy odnaleźć przycisk opatrzony tekstem Zaloguj się. Znajduje się on w okolicach prawego górnego rogu strony kampusu. Po kliknięciu na niego lewym przyciskiem myszy zostaniemy przeniesieni do punktu logowania UMCS, gdzie musimy podać swój login oraz hasło. Wspomniane dane do wpisania w te dwie rubryki zarówno w moim, jak i Państwa przypadku najpewniej pokrywają się z tymi, których używamy przy okazji logowania do systemu USOS. Po prawidłowym zalogowaniu zostaniemy ponownie przeniesieni na stronę główną wirtualnego kampusu. Teraz musimy odnaleźć swoją jednostkę organizacyjną. Jak Państwo widzą, większość z obszarów reprezentuje poszczególne wydziały. My natomiast szukamy obszaru noszącego miano jednostki ogólnouczelniane. Obszar jednostek ogólnouczelnianych znajduje się pod obszarami wydziałów obok obszaru szkoły doktorskie i jest on oznaczony kolorem żółtym. Po odnalezieniu go należy w niego kliknąć. Wtedy też zostaniemy przeniesieni do strony z listą jednostek ogólnouczelnianych. Wybieramy z tej listy naszą jednostkę, czyli Centrum Nauczania i Certyfikacji Języków Obcych. Po wybraniu rozwiną się u Państwa dwie opcje. My klikamy w przycisk opatrzony tekstem Obszary dydaktyczne nauczycieli Centrum. Po kliknięciu ukaże nam się lista nazwisk lektorów, wśród których szukamy swojego. Dopiero wtedy będziemy mogli przejść do swojego obszaru kursowego. Zaznaczam, że w tym wypadku trzeba kliknąć swoje nazwisko dwukrotnie. Aktualnie znajdują się Państwo w swoim obszarze kursowym, w którym możemy dodawać i tworzyć nowe kursy. Aby utworzyć nowy kurs, klikamy przycisk Dodaj nowy kurs. Następnie wyświetli nam się okno, które pozwala nam dostosować parametry kursu do naszych wymagań i potrzeb. Następnie dodajemy nazwę kursu, która będzie widoczna na stronie. Następnie skróconą nazwę kursu, która będzie widoczna jedynie dla nas. Potem pomijamy opcję kategoria kursu, a w czwartym wierszu określamy, czy chcemy, aby kurs był już widoczny na stronie, czy może żeby był ukryty, na przykład na czas nanoszenia przez nas poprawek i modyfikacji. Teraz przejdźmy do dat. Możemy ustawić datę rozpoczęcia i zakończenia kursu.
Należy jednak pamiętać, że te daty będą sztywno określały czas dostępności i działania kursu. Warto się zastanowić, czy uruchamiać te daty, bo wtedy będą one ograniczać również nas. Aby ominąć tę kwestię, należy pozostawić datę rozpoczęcia kursu taką, jaką jest, a przy dacie zakończenia kursu należy odznaczyć przycisk Włącz. Poza tymi elementami znajdują się też w tym oknie opcje umożliwiające nam stworzenie krótkiego opisu kursu. Kolejnym parametrem, który możemy ustawić, jest format kursu. Proponowałbym wykorzystać układ tematyczny. Przykładowo, jeśli mamy w semestrze 30 godzin zajęć, przy układzie tematycznym będzie to 15 jednostek tematycznych po 2 godziny każda. Poza nim dostępne są również układ towarzyski, tygodniowy oraz format pojedynczej aktywności. Dodatkowo możemy określić również liczbę sekcji. Kolejne elementy widoczne na ekranie, czyli wygląd, pliki i przesyłanie, śledzenie ukończenia, grupy, zmiany nazw ról oraz tagi są oczywiście możliwe do edycji, ale nie są one konieczne do uruchomienia kursu. Podsumowując, aby uruchomić kurs, należy wpisać jego nazwę, wpisać jego nazwę skróconą, określić widoczność kursu. Jeżeli tego nie zrobimy, gdy już kurs jest gotowy, studenci nie będą go widzieli i nie będą mogli się na niego zapisać. Odznaczyć przycisk daty zakończenia kursu oraz wybrać format kursu. Po wykonaniu tych czynności proszę wybrać opcję Zapisz i wróć. Teraz zostaliśmy przeniesieni do obszaru z naszymi kursami, który został wzbogacony o jeden dodatkowy. Jeśli chcemy, aby do kursu miały dostęp jedynie wybrane przez nas osoby, np. grupa ćwiczeniowa, wtedy powinniśmy opatrzyć kurs hasłem, które potem będziemy mogli przesłać wybranej grupie studentów przez USOS, ale to już omówimy sobie w kolejnym materiale. Wracając, aby dodać hasło, należy wejść w wybrany kurs, zejść do samego dołu strony i odnaleźć menu Administracja. Tam w punkcie Administracja kursem wybrać podpunkt Użytkownicy, który po rozwinięciu wyświetli nam dodatkowe opcje. Po kliknięciu w opcję Metody zapisów zostaniemy przeniesieni do okna, gdzie będziemy mogli zdecydować o sposobie zapisu studentów, a w tym znajduje się istotna dla nas możliwość opatrzenia kursu hasłem. Aby utworzyć hasło, które w wirtualnym kampusie nosi miano klucza dostępu, należy odnaleźć trzeci wiersz tabelki aktualnie wyświetlający się w kolorze szarym. Obok niego znajdują się trzy ikony w polu o nazwie Modyfikuj: kosz, przekreślone oko i zębatka. Teraz, aby uruchomić możliwość zapisów samodzielnych, trzeba kliknąć w ikonę przekreślonego oka, która zmieni się na oko nieprzekreślone. Następnie proszę kliknąć zębatkę. Teraz zostaliśmy przeniesieni do menu ustawień. Nie ruszamy ustawień, a jedynie wyszukujemy wiersz opatrzony tekstem klucz dostępu, obok którego znajduje się opcja kliknij, aby wprowadzić. Po kliknięciu w nią lewym przyciskiem myszy otworzy nam się pole, gdzie będziemy mogli wpisać hasło strzegące dostępu do kursu.
Skoro już założyliśmy kurs, przedstawię teraz Państwu, co możemy na taki kurs dodać i skąd to należy wziąć. Po wejściu w nowo utworzony kurs należy uruchomić tryb edycji, klikając w znajdujący się po prawej stronie ekranu zielony przycisk opatrzony tekstem Włącz tryb edycji. Przycisk zmieni kolor na czerwony. Od tego momentu możemy edytować zasoby kursu. Obok każdego tematu znajduje się symbol ołówka, który umożliwia nam edycję tytułu danego tematu czy zasobu. Obok widzą również Państwo przycisk Modyfikuj. On z kolei zawiera cztery opcje: edycję tematu, podświetlenie, które daje nam możliwość wyróżnienia tematu, oraz opcję ukrycia i usunięcia tematu. No ale najpierw dodajmy może temat pierwszych zajęć. Nazwijmy je Ćwiczenia 1. W prawym dolnym rogu okienka tematu znajduje się opcja Dodaj aktywność. Gdy w nią klikniemy, wyświetli się nam baza aktywności, z których możemy wybrać tą, która najbardziej nas interesuje. Najpewniej najbardziej interesującą dla lektorów opcją jest wideokonferencja, dostępna w ramach Big Blue Button, znajdująca się na trzecim miejscu na liście. Po wybraniu aktywności i zatwierdzeniu jej zostaniemy automatycznie przeniesieni do okna ustawień i edycji. Proszę jednak pamiętać, że ustawienia i możliwości edycji różnią się w zależności od wybranej przez nas aktywności. Na ten moment dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym materiale.